Wakacje w zasadzie od wielu lat spędzamy głównie w naszym zaciszu w Pomiechówku, czyli tam nad Wkrą, gdzie mamy swoje siedlisko, gdzie wyprawiamy przyjęcia, organizujemy różnego rodzaju konferencje, chrzciny i inne bale. W związku z tym, że tam jest duży obszar przepięknej zieleni, to tak mi zawsze jest szkoda opuszczać w lecie to miejsce. Bywa, że się co jakiś czas łamię i wyjeżdżam. W tym roku byliśmy dosłownie kilka razy na takich krótkich wypadach. Ale głównie nasz Janek, czyli trzecie moje dziecko, miało fajne wakacje. Zawsze mi zależy na tym, żeby to dzieci fajnie wypoczywały. Ja o sobie jakoś tak na końcu myślę, ale zdążę jeszcze powypoczywać.
A jeśli chodzi o czas pracy, nowe wyzwania, projekty się szykują?
Tak, no oczywiście, że tak. Przymierzamy się do różnych nowych rzeczy. O tym pewnie nie będę wspominała, bo to lepiej nie zapeszać. Tak, oczywiście. No teatr naturalnie, nowe spektakle. Będzie mi bardzo miło, jak Państwo wpadną do mnie do Kapitolu. Tam gram Kochane Pieniążki. Dosyć taką dwuznaczną postać, bo tuż po rozpoczęciu jestem mocno wstawiona, więc może warto zobaczyć, bo to dosyć trudna rola. Zapraszam również do Kapitolu na Alibi od zaraz. To jakiś czas już gramy, ale cieszę się dużą popularnością. Oprócz tego wyjeżdżam ze spektaklem Ani Muchy. Oprócz tego jeżdżę ze spektaklem Czarno to widzę, Teatr My. To są moje 4 spektakle. I to chyba tyle, nie wiem, bo wiem, że miałam 5 albo 6, to widocznie jakiś musiałam <laughs> zapomnieć, przepraszam.
Czyli od września do
Tak, oczywiście, w Warszawie i w całej Polsce serdecznie Państwa zapraszam.